Witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkie raki. Raki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania czytania Tarota na lipiec 2021 dla Waszego znaku. Zobaczymy, jakie dla Was energie się tutaj szykują, co się może u Was dziać. Zobaczymy, co pokażą karty. Na wstępie oczywiście dziękuję Państwu za wszystkie subskrypcje, lajki, za każdy komentarz. Wiecie, jakie to jest dla mnie ważne. Zapraszam również do czytań prywatnych. Piszcie na maila, jeżeli jesteście zainteresowani, albo w komentarzach. A na dzisiaj już zaczynamy czytanie. Rak, lipiec 2021. Wy i wasza główna energetyka. Ósemka monet. <clears throat> Co pomaga lub przeszkadza? Sprawiedliwość. To, co jest najważniejsze dla was w tym miesiącu, nie zawsze sobie to możecie uświadamiać. Siódemka buław. Co odchodzi do przeszłości? Rycerz mieczy. Co macie w głowie? Jakie są wasze myśli? Król mieczy. Najbliższa przyszłość, czyli początek miesiąca. As monet, piękna energia. Wasze nastawienie w tym miesiącu. Szóstka monet, wasze otoczenie. Trójka pucharów. Obawy lub nadzieje. Paź denarów i z jaką energią kończycie miesiąc? Rycerz buław. Ojej, powiem tak. Tutaj coś mi się kiepsko pali ta świeczka. Dobrze już. Powiem tak. Miesiąc, w którym dużo będziecie myśleli. Czeka Was sporo pracy, dość pracowity miesiąc. Ósemka monet jako Wasza główna energia mówi o tym, że miesiąc będzie dla Was pracowity, że będziecie chcieli krok po kroku realizować swoje cele, że jesteście nastawieni na jakiś wysiłek. Chcecie poprzez wypracować sobie to, że będziecie czuli się rewelacyjnie, Pewni siebie, ponieważ osiągniecie mistrzostwo w tym, co robicie. Chcecie być coraz lepsi. Więc jeśli pracujecie nad czymś, tutaj powoli będziecie dochodzili do sukcesu. Będziecie bardzo dużo wymieniali informacji z innymi. Być może będziecie się czegoś uczyli. Poprzez komunikację z innymi ludźmi, informacje, będziecie na przykład dokształcali się, chodzili na jakieś szkolenia, być może w jakiejś dziedzinie będziecie chcieli uzyskać większe kompetencje. Taki pracowity miesiąc, gdzie robicie coś dla siebie, ponieważ chcecie być coraz lepsi, czuć się pewniej w tym, co robicie. Tutaj również dużo rozmów, <clears throat> dużo spotkań. Być może, tak jak powiedziałam, jakieś kursy online, wymiana informacji, pisma jakieś. Dużo tutaj się będzie wokół Was działo. Co pomaga lub przeszkadza? Karta Sprawiedliwości. Karta Sprawiedliwości i do tego rycerz mieczy, więc tutaj być może właśnie będziecie chcieli dzięki temu, że coś robicie, że się dokształcacie, podpisać korzystniejszą umowę. To Wam może pomóc w tym, tak? Bo tutaj jest karta sprawiedliwości, która mówi o sprawach sądowych, która mówi o podpisywaniu umów. Rycerz mieczy to również są jakieś papiery, jakieś informacje. Wy tutaj tak jakbyście się przygotowywali do czegoś. <clears throat> Być może również do zmiany pracy, do zakończenia jakiegoś etapu w życiu, tak? Tutaj pracujecie nad czymś, zbieracie informacje, chcecie możliwie jak najwięcej się dowiedzieć, zamknąć pewne sprawy, podpisać jakieś umowy. To, co najważniejsze dla Was w tym miesiącu, to jest siódemka buław i ósemka mieczy. Tarot mówi, najważniejsze dla Ciebie jest walcz o siebie. <clears throat> Możesz być w takiej sytuacji, że nie widzisz rozwiązania w tej sytuacji, w której jesteś, ale jakby działaj. Działaj, idź do przodu, jakby nie zamartwiaj się, nie skupiaj się na tym, Czego nie możesz zrobić, raczej działaj, ale też nie odsuwaj się od ludzi. Bo siódemka buław to jest taka samotna walka w pewnym sensie i która mówi o tym, ty możesz wygrać, możesz zwyciężyć, ale też jakby dopuść innych ludzi do siebie. Tutaj jesteście zamknięci, tak? Ja czuję się w jakiś sposób taka uwiązana. Ja nie widzę, nie słyszę, mam związane ręce. Czuję, że nie mogę wykonać żadnego ruchu. A siódemka buław zachęca do działania. To jest dla was najważniejsze w tym miesiącu. Działaj, walcz o siebie, idź do przodu. Możesz wygrać, tak? Podejmij jakieś działania. Być może zorientuj się, przepracuj coś, tak? Porozmawiaj z innymi. Wymień się informacjami. Tutaj komunikacja, działanie, pójście do przodu. To jest również coś, co wam pomaga. Również zwrócenie się być może do jakiejś osoby prawnej, zasięgnięcie jakiejś informacji, podpisanie jakiejś korzystnej umowy z kimś, tak? Z jakimś doradcą, co odchodzi do przeszłości. Tutaj rycerz mieczy i piątka mieczy. Tutaj macie za sobą jakieś trudne decyzje, tak? Tutaj tak jakbyście odcięli się od czegoś. Zakończyli coś, co was raniło. Zakończenie znajomości na przykład z ludźmi, którzy czuliście, że was oszukali, że was zranili. Tutaj być może zamknięcie jakiegoś tematu, podpisanie jakiejś umowy, zostawienie czegoś za sobą, nie wiem, sprzedaż mieszkania, zmiana pracy, odsunięcie się od ludzi, którzy czuliście, że nie są dla was szczerzy w stosunku do was. To już jest za wami, tak? Te decyzje już podjęliście i teraz już pracujecie na swoją przyszłość. Co macie w głowie? W głowie macie Króla Mieczy i umiarkowanie. To tak jakbyście widzieli, że ja czuję, że jeszcze czegoś trzeba się nauczyć, że moja pozycja zależy również od tego, co ja mam w głowie, od tego, co potrafię, od moich kwalifikacji. Tutaj widzę właśnie cały czas jakby poszerzanie swoich horyzontów, tak? Skupianie się na rozwoju, na pójściu do przodu, na to, że ja chcę być coraz lepszy w tym, co robię. Jest coś, macie tutaj jakiś talent, tak, który cały czas rozwijacie, który Naprawdę może Was zaprowadzić bardzo wysoko, tak? Dać Wam dużą pozycję, duże poczucie wartości. I tutaj Wy dobrze o sobie myślicie. Ale to, co najważniejsze, tutaj trzeba zacząć działać, tak? Wyjść z jakiegoś takiego schematu myślenia. Popracować nad swoim myśleniem, nad zmianą takich przekonań, tak? Że ja tutaj ta ósemka mieczy to mówi, jakbyś ty nie widziała, że ty masz sprawczość, tak? Czujesz się taka zablokowana. Dobiorę tutaj jeszcze jedną kartę, a tutaj są przed tobą bardzo duże możliwości. Zobacz, as denarów to są szanse na otworzenie własnej działalności, na pójście do przodu, na nową pracę, na nowy związek tak stabilny. Więc jakby tutaj miesiąc taki, wiecie, wy macie w tym miesiącu większość z was urodziny. Oczywiście życzę wszystkiego najlepszego, kochane raczki. Tutaj należy popracować nad sobą, tak? Skupić się na sobie i rozmawiać z innymi, działać, iść do przodu, tak? Coś robić. <clears throat> Już na początku miesiąca pokazuje wam się as kielichów. Zobaczcie, i as buław. Świetna energia, cudowna, wspaniała. As kielichów jest szansa na początek jakiegoś wspaniałego związku, na rewelacyjne relacje, na miłość, na przyjaźń, na początek nowej współpracy. As buław mówi nowe działania, podejmij nowe działania. Masz wielką szansę na dużą zmianę, na pójście do przodu, na wyrwanie się z tych ograniczeń, które masz naprawdę w swojej głowie. I ty dużo już zrobiłeś, kochany raczku, żeby się od tego odciąć. I zaczynasz nowy etap. Wiadomo, że nasza zmiana to jest taki proces, słuchajcie, tak? To też nie jest tak, że wszystko jest od razu. Trzeba dać sobie czas, wydaje nam się, że już myślimy po nowemu, wszystko jest super. Nagle łapiemy się, że ja znowu myślę, że ja nie mogę, że ja nie dam rady. Dasz radę. Tu masz, zobacz, aż trzy asy. As denarów, as kielichów, as buław. Początek stabilizacji. Szansa. Szansa na nowe działania, na nową pracę, na nowy związek, na nową miłość, na, nie wiem, nowe mieszkanie, na znalezienie swojego miejsca na ziemi. Tutaj wasze nastawienie w tym miesiącu: szóstka denarów i piątka pucharów. Szóstka denarów mówi o dojściu Do harmonii, że bardzo chcecie dojść do harmonii, do tego, żeby była równowaga w waszym życiu. Równowaga w dawaniu i w braniu. Szóstka to jest bardzo harmoniczna karta, która mówi o tym, że do was przychodzi równowaga, macie nastawienie, szukacie tego, tak, takiego balansu, ale tutaj trzeba jeszcze rozliczyć się z jakąś stratą. Tak emocjonalnie. Piątka pucharów mówi o trudnych emocjach, o tym, że trzeba je dopuścić do siebie. Trzeba pozwolić sobie przeżyć jakąś stratę, tak? Stratę partnerstwa, stratę domu, stratę mieszkania, stratę pracy. Coś, co już się skończyło, trzeba pozwolić sobie to przeżyć. Jeżeli trzeba popłakać, pokrzyczeć, podzielić się z kimś, napisać gdzieś na jakimś forum o tym, na jakiejś grupie, tyle jest grup wsparcia, porozmawiać z innymi. To wam pomoże wyrzucić z siebie te emocje. Wasze otoczenie, trójka kielichów i szóstka monet, zobaczcie. Wasze otoczenie was wspiera. W waszym otoczeniu są ludzie, którzy są dla was przyjaciółmi. Są ludzie, którzy was kochają. Są ludzie, dzięki którym możecie dojść do harmonii, tak? Nauczyć się dawać i brać. Wy, raki, jesteście bardzo opiekuńczymi znakami. Bardziej potraficie dawać niż brać. Wiem coś o tym. Więc tutaj dzięki innym ludziom możecie się nauczyć przyjmować, tak? Żeby, wiecie, w życiu musi być równowaga, żeby był balans, trzeba umieć brać, ale trzeba również umieć dawać. Trzeba też nauczyć się przyjmować, tak, z miłością, z wdzięcznością. Tutaj wasze obawy lub nadzieje. Paź denarów mówi o tym, że wy macie nadzieję, że coś nowego pojawi się w waszym życiu. Szukacie nowej jakiejś stabilizacji, nowego pomysłu na życie. Bardzo jesteście nastawieni wręcz na nowy etap w życiu, w który wchodzicie z takim świeżym spojrzeniem, z taką radością. Spokojnie, tak? Spokojnie, z radością, z otwartością, jak dziecko, tak? Z ufnością, że będzie wszystko dobrze. Miesiąc kończycie z energią rycerza buław, więc tutaj już zacznie się dziać, energia ognia się pojawia, tak?
Czyli może w waszym otoczeniu pojawić się baran, lew, strzelec, osoba ognista. Będziecie chcieli działać, pójść do przodu. To jest trochę nerwowa energia, tak? Że ja idę, nie myślę, działam. Tutaj przy tym wisielec mówi, działaj, ale powoli. Staraj się okiełznać ten temperament. Tutaj spokój jest dla ciebie w tym miesiącu, jest ci potrzebny. Tutaj najważniejsze to przepracować swoje schematy myślowe, zmieniać swoje myślenie. To jest dla ciebie szansa. Tutaj siódemka buław mówi, walcz o siebie, możesz wygrać, ale dopuść też innych ludzi do siebie. Być może oni pokażą ci rozwiązanie. O tym mówi również ósemka mieczy, że ty być może nie widzisz tego rozwiązania. Nie widzisz sposobu, co możesz zrobić, żeby pójść do przodu, żeby rozwiązać swoją sytuację. Inni ludzie mogą ci w tym pomóc, pokazać, ale dopuść ich do siebie. Pracuj nad sobą. To jest miesiąc, który wymaga cierpliwości. O tym mówi ósemka denarów, wasza główna energia. Ale na to nakłada się ósemka buław, tak? Więc jakby są was takie dwa, z jednej strony cierpliwość i czas, który wiecie, że jest potrzebny, a z drugiej strony parcie do przodu i taka nerwowość, tak? I nawet tutaj na koniec miesiąca również są takie energie. Więc i energia ognia, i wisielec, energia wody, tak? Neptun. Czyli postaraj się spojrzeć na swoją sytuację z innej perspektywy. Być może zobaczysz coś innego. Wyciągnę jeszcze dla Was kartę radę i kartę ostrzeżenie, drogie raczki, na ten miesiąc. Jaka jest karta rada dla raka? W którą stronę należy się kierować? I jaka energia jest dobra dla raków w tym miesiącu? A czego, na co należy uważać? Karta rada, Królowa Buław i karta ostrzeżenie, koło fortuny. Karta rada, Królowa Buław. Królowa Buław to jest osoba, baran, lew, strzelec, z trygonu ognia. Piękna karta, wspaniała osoba. Może to być kobieta, która pojawi się w waszym otoczeniu. Temperamentna, pewna siebie. Karta rada, działaj, idź do przodu, rób coś. Idź za swoimi marzeniami, za swoim instynktem.
To jest również karta własnej działalności. Odwagi, jeżeli chodzi o relacje. Podjęcia inicjatywy. Wiary w sukces. Królowa Buław wie, czego chce i to zawsze realizuje. Więc jakby uwierzcie w siebie. Tak mówi Królowa Buław. To jest rada dla ciebie. Uwierz w siebie. Jesteś silna, pewna siebie i zawsze osiągasz to, czego zechcesz. Karta ostrzeżenie, koło fortuny. Pamiętaj, że życie to jest cykl. Życie to jest cykl i jedyne pewne, co w życiu jest pewne, to zmiana. Nie może być ciągle tak samo. Życie to jest cykl i bądź pewna, zmiana do ciebie przyjdzie. Nie broń się przed tym. Idź płyń z prądem, tak? Nie płyń pod prąd, tylko płyń z prądem, tak gdzie cię życie niesie. Koło fortuny mówi o zmianie, tak? To jest ostrzeżenie. Jedyne pewne, co w twoim <laughs> życiu, to zmiana. I jedyne czasami, co można zrobić, to płynąć z prądem. Poddać się tym zmianom. Na koniec, drogie raczki, wyciągnę dla Was kartę afirmacyjną Słowa dla duszy Agnieszki Maciąg. Zobaczymy, jaka afirmacja na ten miesiąc jest dla Was najlepsza, najkorzystniejsza, która ma energię wspierającą dla Was. Moje możliwości są nieograniczone. Mam w sobie moc, aby spełniać moje marzenia. Właśnie o tym mówi ta królowa buław. Mam w sobie moc, aby spełniać swoje marzenia. To jest wasz miesiąc. Słońce jest w waszym znaku w raku. Wenus, planeta miłości, przyjemności również jest w waszym znaku. Więc tutaj macie mocne wsparcie. Jowisz, planeta szczęścia, również jest w znaku wody, w rybach, czyli macie bardzo dobre aspekty, szczęście wam sprzyja. Więc wykorzystajcie ten czas i uwierzcie w to, że macie moc, aby spełniać swoje marzenia. Na dzisiaj to wszystko, kochane raczki. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Tak jak mówiłam, chętne osoby zapraszam do czytań prywatnych. A na dzisiaj dziękuję serdecznie i do zobaczenia.